Hejka kochani, z tej strony Natalia i witam was wszystkich w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj mamy osiemnasty, jest sobota, także nie idziemy do szkoły, nie musimy za bardzo nic robić. Jutro vlogmasa niestety nie będzie, ponieważ nie ma mnie w domu cały, calutki dzień. E, jeszcze nie wiem, co zrobimy, dlatego że nie mam dzisiaj takich dokładnych planów na ten dzień, ale na pewno coś się znajdzie i tak jak zwykle możecie pisać mi w komentarzu pomysły na vlogmasy, jeśli chcecie zobaczyć coś w tym filmiku. Może jakiś pomysł mi się spodoba i będę mogła go tutaj dla was nagrać. Już bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do kalendarzy adwentowych. Kalendarze są już za mną, mamy dosłownie całe łóżko obładowane kalendarzami. No i oczywiście jak zwykle zaczynamy od herbaty. Już cały kalendarz jest prawie pusty i wyjmujemy okienko numer osiemnaście. I mamy tutaj hibiskus i pomarańcza. Na pewno sobie dzisiaj zrobimy na śniadanie, dzisiaj się nigdzie nie spieszę, także na pewno wypróbujemy sobie tą herbatę i później Wam powiem, jak smakuje. Właśnie taka herbata na dzisiaj, hibiskus i pomarańcza. Następny kalendarz adwentowy weźmiemy sobie z Only Bio i dzisiaj mamy numerek dziewiąty. I mamy tutaj odżywkę humektantową. Odżywka humektantowa jest to odżywka nawilżająca. Ja właśnie w czasie zimy potrzebuję dość właśnie humektantów, nawilżenia, ponieważ moje końcówki szczególnie są dość suche. Odżywka na pewno się przyda i muszę Wam powiedzieć, że ja w ogóle bardzo lubię te miniaturowe wersje, bo one naprawdę sprawdzą się super na jakieś podróże, wyjazdy. Także właśnie dzisiaj mamy odżywkę humektantową. Następnie zabierzemy sobie kalendarz z Many Mornings. Wszystko mi się dzisiaj po prostu wysypało w tym kalendarzu, także muszę sobie to wszystko od nowa poukładać. Już sobie wszystko poukładałam, więc bierzemy okienko numer osiemnaście. I dzisiaj będzie chyba coś do naszego lwa morskiego, tak mi się wydaje, czy tam do morsa w każdym bądź razie. Mamy tutaj skarpetkę w takie lwy morskie, morsy, nie wiem, jakieś foki, cokolwiek. Właśnie mamy taką skarpetkę do pary, do naszego morsa, naszego lwa morskiego. Następnie otworzymy sobie kalendarz Gym Glamour. Dzisiaj okienko numer dziewięć, także wydaje mi się, że będzie to kod rabatowy. Mamy i mamy tutaj kod, który nazywa się spodenki trzydzieści pięć, czyli pewnie jest to kod na minus trzydzieści pięć procent właśnie na wszystkie spodenki bikery w sklepie Gym Glamour. Także jeśli chcecie sobie kupić właśnie jakieś spodenki do, na treningi, czy ogólnie jakieś bikery, bo powiem Wam, że oni mają naprawdę śliczne i bardzo wygodne te bikery. Kod działa do dziewiętnastego grudnia, także jeśli jeszcze nie udało Wam się kupić, to kupujcie. Następnie zabierzemy sobie nasz nowy kalendarz adwentowy, czyli N Y X Superstar. E, otwieramy. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak otwieram wszystkie praktycznie te okienka, e, to wchodźcie na mój ostatni vlogmas. No i dzisiaj mamy dzień osiemnasty, także otwieramy. Tutaj jakiś inny produkt, którego jeszcze nie dostaliśmy. E, I dostaliśmy olejek i nazywa się This is Everything. E, jest w odcieniu Sheer. I zaraz oczywiście też Wam go pokażę na zbliżeniu, ale ja się bardzo cieszę, bo ja w zimę mam naprawdę bardzo, ale to bardzo e, spierzchnięte, suche e, usta, także na pewno taki olejek się przyda. Następnie bierzemy kalendarz z Makeup Revolution, bierzemy numerek osiemnaście I mamy tutaj kredkę do brwi. W dość ciemnym odcieniu, także fajnie, bo ja mam ciemne brwi, także jestem ciekawa tego produktu. Następnie weźmiemy sobie kalendarz z marki Sylveco i otwieramy okienko numer osiemnaście. Kolejny produkt marki Vianek. Praktycznie połowa tego kalendarza to jest po prostu marka Vianek i jest to łagodząca maseczka. Także fajnie, ja maseczki lubię. Jestem ciekawa, jak pachnie. Nie pachnie źle, jak w przypadku niektórych innych tych kosmetyków naturalnych. Także właśnie taka maseczka na dzisiaj. No i już ostatni kalendarz, czyli kalendarz od Kacpra. Dzisiaj mamy taką dość dużą torbę, także zobaczymy, co jest w środku. Także otwieramy. Powiedział, że się ucieszy, także jestem ciekawa, czy naprawdę tak będzie. No, on jest chyba głupi. Znaczy, kochany. Dostałam kosmetyczkę wraz z innymi kosmetykami marki Nuxe. Cieszę się, ale jest mi głupio, bo w tym kalendarzu dał tyle fajnych rzeczy, że ja nie mam pojęcia, ile on wydał na te prezenty, a to mi się wydaje, że to serio też mogło kosztować trochę. Przeczytam wam tutaj na tyle, co to jest, bo to jest wszystko po francusku, więc ja tego nie przeczytam. Um, więc mamy tak. I też właśnie prosiłam go, żeby kupił mi kosmetyczkę, także fajnie, mamy kosmetyczkę i jeszcze kosmetyki w środku, także mega, mega fajnie. Pierwszą rzeczą jest krem do rąk i do paznokci. Następnie mamy ultra bogaty żel do mycia twarzy i do ciała. Kolejna rzecz to ultra komfortowy krem do twarzy. I następnie mamy olejkowy balsam do ciała. Także jest mi trochę głupio, bo te prezenty naprawdę są fajne, bo ja liczyłam na takie jakieś pierdółki małe codziennie, a, a co po prostu kolejny dzień to są fajniejsze prezenty. No i, i to by było na tyle dzisiejszych kalendarzy adwentowych. No mm, ja już chyba nie muszę mówić, jaki jest mój faworyt, ale wy również napiszcie, co wam się najbardziej podobało. Ja teraz lecę się ogarniać, idziemy zrobić sobie jakieś śniadanko, e, zrobię sobie też jakiś taki delikatny makijaż, e, no i co? I widzimy się później.
Why do I care how much it may storm? 'Cause I got my love to keep me warm. Winter weather, I love closer to each other. Winter weather, now we can get together.
Yeah, closer to your heart.
Yeah, closer to my heart.
Mm. Come on, I need to hear you now.
Jingle, jingle, jingle with me now.
I got my love to keep me warm. Oh, winter. Yeah.
'Cause Christmas time is pulling us closer to each other. Weather, now we can get together. Closer to your heart. Yeah, I wanna get to know you. Please, baby, please, baby, please. Winter weather, get together. Closer to your heart.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter.
Ja już jestem pomalowana, za chwilkę idziemy do sklepu, ale najpierw musimy przetestować naszą dzisiejszą herbatę, czyli hibiskus i pomarańcza, chyba tak? Dzisiaj idziemy do Rossmanna, będę kupowała też parę kosmetyków, których już mi po prostu brakuje, bo mi się kończą. Dzisiaj też mam w planach posegregować tutaj właśnie moją toaletkę, wszystko ogarnąć, bo tyle mi się nazbierało tych kosmetyków z kalendarzy adwentowych, że mi się tutaj już nic nie mieści. Ale w każdym bądź razie testujemy teraz naszą herbatkę, także uwaga, próba testu. Lekko taka kwaskawa. Wydaje mi się, że bardziej czuć tą pomarańczę, ale bardzo smaczna. Wydaje mi się, że jakbym dodała do niej miodu albo na przykład cukru, to byłaby troszkę lepsza. Moja ocenka to jest takie jakieś sześć na dziesięć. Idę się teraz przebrać i jedziemy do Rossmanna. E, właśnie wróciłam z Rossmanna e, i kupiłam sobie parę rzeczy, tak jak mówiłam. Zaczniemy sobie od korektora, który Wam e, nieraz po prostu polecałam. Jest to korektor marki N A M, nazywa się Pro Shaping Concealer. Ja mam w odcieniu Warm Nude, kolorek zero cztery. Kupiłam sobie też taką gąbeczkę do makijażu z firmy Kilis. Ja mam właśnie wszystkie moje gąbki z tej samej firmy, one są bardzo mięciutkie, nawet bez wody, jak możecie zobaczyć. Ale wzięłam teraz trochę inny model i jest to taka fajnie ścięta gąbeczka, która wydaje mi się, że będzie fajna w ogóle do bakingu. Następną rzeczą jest taki błyszczyk. Kupiłam sobie błyszczyk z tej serii H dwa O. Ja mam dosłownie pełno, ale pełno tych błyszczyków z tej serii. Pokazałabym wam, ale są na dnie mojego koszyka z mm, tymi, z błyszczykami. Właśnie taki przeźroczysty z takimi drobinkami złotymi. Nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widać, ale jest on taki brokatowy. Taką ostatnią ciekawą rzeczą, bo kupiłyśmy tam jeszcze jakiś szampon, jakieś, e, wiecie, płyny do demakijażu i w ogóle. To jest taka maseczka z firmy N A M e, do ust. Kupiłam to razem z moją mamą, e, także otworzymy sobie i przy okazji sobie przetestujemy, bo jestem tego bardzo ciekawa. I nabierzemy sobie po prostu. E, Nie wiem, jak się powinno tego używać. Chyba wzięłam tego za dużo.
On this cold December day, we are on our merry way, riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes tingling, Rudolph knows where to go. On this cold
Więc udało mi się raczej wszystko ogarnąć. Posprzątałam fajnie właśnie w tej toaletce. Uprzątnęłam też troszkę moją biblioteczkę i też tam zrobiłam troszkę miejsca właśnie na kosmetyki. Muszę jeszcze tutaj wytrzeć wszystko i znaleźć gdzieś miejsce na rzęsy, żeby je poukładać, bo są po prostu tak rzucone. Otwieramy naszą toaletkę i tak to mniej więcej wygląda. Więc zaczynamy sobie od tej małej części. Mamy tutaj pudry. Mamy tutaj trzy pudry sypkie, plus ten jeden puder, który dostałam w kalendarzu. Następnie mamy taki puszek właśnie do pudrów sypkich właśnie z Essence. Bardzo lubię go używać w makijażach, on sprawia, że mamy taką mega wygładzoną twarz. Moje ulubione podkłady, trzy takie same opakowania Bourjois Healthy Mix odcień pięćdziesiąt dwa Vanilla. I mamy tutaj też taki B B Cream z Mia. Teraz mamy część błyszczyków i właśnie tak jak Wam mówiłam, mam bardzo dużo z tej serii H dwa O z Lovely. To jest ten nowy, który kupiłam dzisiaj, a reszta właśnie jest już trochę starsza. Tutaj mamy dwa błyszczyki z Makeup Revolution właśnie z kalendarza adwentowego. Tutaj też parę innych i mamy tutaj taki błyszczyk z Sheglam. Następnie mamy tutaj różne korektory i wzięłam sobie też tutaj taką bazę, bo ona mi się nigdzie nie mieściła z Makeup Revolution, bo jest strasznie duża. Następnie mamy pomadki do ust, z czego połowa to są te miniaturki z N Y Xa. Tutaj mamy Butter Glossy, tutaj mamy te Matte Lip Cream, dwie pomadki z kalendarza adwentowego, tą, którą dostałam od Kacpra w kalendarzu adwentowym i jedną z kolekcji La Casa de Papel Nairobi. I mamy jeszcze dzisiejszą zdobycz, czyli ten olejek do ust This is Everything. Wchodząc do kolejnego pojemniczka, mamy pojemnik z różami. Mamy tutaj parę róży w płynie, na przykład Sheglam, E, mój ulubiony Milk. Mamy też taki tint z Benefitu. No i mamy też tutaj zdobycz z kalendarza adwentowego, czyli taki mały róż. Następnie mamy koszyczek z takimi bronzerami. Mamy tutaj oczywiście Sheglam, też bardzo fajny produkt. Mój faworyt, czyli stick z Sephory, który niestety został wycofany. Tutaj śmieszna historia, jeśli oglądaliście mojego vloga z Londynu, to wiecie, że kupiłam sobie Florence za jednego funta, czyli około jakieś pięć złotych, cztery złote, w najciemniejszym kolorze, właśnie jako e, taki stick do konturowania na mokro. E, taką czekoladkę z Lovely bronzer, ale niestety opakowanie mi się rozwaliło, także jest w takim kółeczku po prostu. Następnie mamy pomadki nawilżające i mamy tutaj bardzo dużo baby lipsów. Mamy też e, scrub, taki wiecie, peeling w sztyfcie. I moja ostatnia ulubiona pomadka, czyli Sylveco, którą dostaliśmy w kalendarzu adwentowym. Bardzo fajna konsystencja, taka masełkowata i bardzo dobrze nawilża. I na część to rzeczy do brwi mamy tutaj moje kochane e, mydełko Lash Brow, mamy moje dwa ukochane żele e, Wow Eyebrows My Secret, mamy też żel Gimme Brow, który dostałam kiedyś od Kacpra, e, tak samo jak kredkę do brwi z Benefitu, to było razem jakby w zestawie. E, mamy tutaj rzecz z kalendarza adwentowego, e, kredkę do brwi, mój ukochany pisak z N Y Xa Lift and Snatch, em, żel do brwi z Revolution, który dostaliśmy w kalendarzu adwentowym oraz tą kredkę woskową do brwi też z kalendarza. I mamy taki duży pojemnik z rozświetlającymi rzeczami. Mamy tutaj na przykład taki, e, rozświetlacz w płynie z L'Oreala, płynny rozświetlacz z Lusha i taki z Mia Cosmetics. Mm, Dwie rzeczy z kalendarza adwentowego, takie sztabki złota właśnie z kolaboracji N Y Xa i La Casa de Papel. I bardzo fajny rozświetlacz Flawless Goddess z Wibo, one są takie trochę mocniejsze makijaże. E, Te dwie sztabki również, one mają takie mega mocne drobiny. Ostatnio mój e, ulubiony chyba rozświetlacz z Revolution, który dostaliśmy w kalendarzu. I też właśnie taki malutki rozświetlacz, e, który dostaliśmy w kalendarzu od N Y Xa. Mamy trzy beauty blendery. Obok jest zalotka, no i tutaj mamy rzeczy do rzęsy oraz dwa eyelinery. Oczywiście dwie moje ulubione maskary, czyli Lash Sensation wodoodporny e, z Maybelline, no i L'Oreal Telescopic. Przechodząc już jakby do ostatniego koszyczka, e, mamy tutaj rzeczy do ust, mamy tutaj jakieś matowe pomadki, no i jakieś konturówki. Także tak to wygląda. No i teraz możemy przejść do tej biblioteczki. Dałam raczej takie akcesoria, e, właśnie takie bardziej rzeczy do takich em, makijaży artystycznych już, bo mamy tutaj e, jakieś kryształki, brokaty, mm, jakieś takie cekiny. E, mamy też klej do rzęs, jakieś takie taśmy do robienia na przykład jakichś takich smoky eye, wiecie, takich odcięć. E, następnie mamy kredki do oczu mm, w różnych takich kolorach z kolaboracji La Casa de Papel i N Y Xa.
I czarna kredka, którą dostaliśmy w kalendarzu adwentowym. A na dole mamy moje wszystkie palety do makijażu. Tutaj dałam takie mniejsze paletki. Mamy tutaj dużo rzeczy, które dostaliśmy w kalendarzu adwentowym. Na przykład ta baza z N Y X-a, te pojedyncze cienie, taki cień w płynie od Revolution, na przykład Makeup Obsession, Makeup Obsession. Tutaj właśnie mamy z N Y X-a z kolaboracji La Casa de Papel. Moją ulubioną paletkę z Be Perfect Carnival trzy. No i mamy też taką do konturowania z Makeup Revolution. To było na tyle, jeśli chodzi o moją toaletkę, o moje kosmetyki. Teraz montuję tutaj dla Was film. Zapaliłam sobie też świeczkę od Kacpra, którą dostałam ostatnio w kalendarzu, tą z Woodwicka dużą w szkle. No i będę się już z Wami żegnać. Mam nadzieję, że dzisiaj film Wam się podobał. Wiem, że wiele z Was chciało właśnie, żebym zrobiła tego typu film o moich kosmetykach, o mojej toaletce. Także zostawcie subskrypcję, łapki w górę, wpadajcie na mojego Instagrama oraz na mojego TikToka i widzimy się w następnym vlogmasie.
That amazing in Christmas time.